Znowu nasrałeś na swoje zdrowie i marzenia. Znowu włożyłeś do ryja przetworzony syf. I co? Jak się z tym czujesz? Napchany, zmulony, zawstydzony. Ale dalej udajesz, że wszystko gra. Przecież trzeba coś jeść, prawda? A prawda jest taka, że znowu uciekasz od siebie. Bo nie masz dlaczego. Bez dlaczego każda wymówka ma sens. Każdy dzień to powtórka z ucieczki, od lustra, od decyzji, od życia. I właśnie dlatego nie masz siły, nie masz dyscypliny, nie masz ognia, bo nie wiesz, po co to robisz. Życie bez sensu zabija, powoli, w ciszy. I kiedy się ockniesz, może być za późno. Twoje dlaczego to nie slogan, to twój kompas. Znajdź je, albo dalej będziesz żyć w cieniu ludzi, którzy już się obudzili. Zatrzymaj się, zadaj sobie pytanie, po co tu jestem? Jeśli nie masz odpowiedzi, to właśnie dziś masz szansę ją znaleźć. Udostępnij to komuś, kto jeszcze śpi. I jeśli to o tobie, zapraszam cię na mentoring do mnie. Pomogę ci odzyskać siłę, sens i jaja, które zgubiłeś po drodze.